Cześć moi mili, dzisiaj mam dla Was garść informacji z tego, co czeka nas w najbliższym czasie na przeglądach i tak, wszystko wskazuje na to, że będzie drożej, ale uwaga, zanim wylejecie pomyje na diagnostów, uwaga, właśnie owi diagności ratują aktualnie nasze dieselki.
Ale tu syf.
Na wstępie oczywiście serdeczne podziękowania dla Was, serdeczne podziękowania dla partnera kanału stałego firmy PRODIG-TECH, czyli polskiego producenta polskich mierników grubości lakieru. I tak, przypominam, robię studio i nie chcę od Was żadnych patronite'ów, ale będzie mi miło, jeżeli skorzystacie z oferty partnera tego odcinka, czyli oczywiście najlepszej porównywarki A C i O C w Polsce, mubi kropka p l, tak jest, link na dole w opisie. Legendarne sto złotych cashbacku, jeżeli skorzystacie z linka na dole ode mnie, dostajecie wtedy też swój prywatny link, rozsyłacie go znajomym. Jeżeli oni skorzystają z waszego linka, na wasze konto wraca stówka od każdej zawartej w ten sposób polisy aż do dwudziestu, więc można sobie dorobić. Jeszcze raz polecam i przypominam, partner odcinka mubi kropka p l, a my tak lecimy z tematem S K P i tego, co czeka nas w najbliższym czasie na przeglądach. I uwaga, zaspoileruję, w najbliższym czasie na przeglądach czeka nas nic. I wbrew pozorom to jest bardzo dobra wiadomość, no może nie dla diagnostów, ale tutaj też sporo się dzieje, żeby wszystko było tak, jak jest. Przypomnijcie sobie, od stycznia mniej więcej w debacie publicznej jest temat mierników cząstek stałych. Ukazało się takie rozporządzenie Komisji Europejskiej, a tak naprawdę jest ono chyba w formie zalecenia, na szczęście póki co, więc nie ma mocy wiążącej, że na stacjach kontroli pojazdów w całej Unii powinny pojawić się takie mierniki właśnie cząstek stałych, żeby diagnosta mógł sprawdzić, czy w aucie jest sprawny filtr cząstek stałych i czy w ogóle takie urządzenie jest w samochodzie zamontowane. Takie urządzenia działają aktualnie w Niemczech i rzeczywiście zrobiło się tam nieciekawie, bo okazało się, że na przykład na gwarancji Fordy no jakoś nie spełniają tych norm, które powinny, emitują więcej cząstek stałych niż by to wynikało z danych technicznych. No i właściciele mają klop, bo po trzech latach okazuje się, że samochód nie dostaje przeglądu. No i robią się schody. Ale uwaga, koło dziesiątego, jeżeli mnie pamięć nie myli, ma być jeszcze takie spotkanie robocze między Polską Izbą Stacji Kontroli Pojazdów a przedstawicielami między innymi Ministerstwa Infrastruktury w sprawie właśnie tych domniemanych liczników cząstek stałych, ale mówię domniemanych, bo wszystko wskazuje na to, że temat weźmie i zdechnie, a zdechnie najprawdopodobniej przez kalendarz wyborczy, bo w przyszłym roku mamy wybory prezydenckie, a diagności od dobrych trzech lat domagają się podwyżek. Tutaj, żeby była jasność, to nie jest tak, że to tylko diagności chcą podwyżek, tak naprawdę podwyżek chcą właściciele stacji kontroli pojazdów, bo to są przecież prywatne przedsiębiorstwa, które muszą jakoś funkcjonować, a opłaty od dwa tysiące czwartego roku, od września, czyli w sumie już od ponad dwudziestu lat nie uległy zmianie. W tym czasie mniej więcej czterokrotnie wzrosło w Polsce średnie wynagrodzenie brutto, więc mnie nie dziwi, że diagności, czy raczej właśnie właściciele stacji kontroli pojazdów domagają się podwyżek. Ale wróćmy do mierników cząstek stałych, które w Polsce najprawdopodobniej oznaczałyby pomór silników diesla, przynajmniej tych z Euro pięć, z Euro sześć zakładam, że troszeczkę rzadziej. Teoretycznie, przypominam, mamy w Polsce osiem przecinek dwa miliona samochodów z silnikami diesla osobowych i mniej więcej czterdzieści procent to jest właśnie Euro pięć i Euro sześć, czyli teoretycznie sens wprowadzenia takiego urządzenia jakiś jest. Ale mówię teoretycznie, bo wszystko rozbija się o szczegóły, między innymi o to, że stacje kontroli pojazdów, w tej chwili mamy ich mniej więcej pięć tysięcy czterysta, ale to się zmienia każdego dnia, bo tylko w pierwszej połowie roku zbankrutowało sto osiemnaście, czyli w zasadzie można śmiało powiedzieć, że no tak, jedna na dzień roboczy bankrutuje. Nie są w stanie się utrzymać i musiałyby kupić te nowe urządzenia, a to jest dla nich bardzo duży wydatek. Jak duży wydatek? Uwaga, bo tutaj robi się naprawdę śmiesznie, jak to niestety w Polsce często bywa. Gdy wprowadzano te mierniki do Niemiec, czyli na początku bieżącego roku, A D A C informowało, że koszt takiego urządzenia to jest mniej więcej sześć do sześciu i pół tysiąca euro, czyli w przeliczeniu na złotówki około dwadzieścia osiem tysięcy złotych. A ile takie urządzenie kosztowałoby w Polsce? Otóż uwaga, szacujemy, że koszty związane z pojedynczym miernikiem cząstek stałych wyniosą siedemdziesiąt tysięcy złotych, mówił w rozmowie z Interią Karol Rytter, dyrektor do spraw technicznych Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów. I zapytacie, jak to do cholery możliwe, że coś, co kosztuje w Niemczech jakieś dwadzieścia sześć do dwadzieścia osiem tysięcy złotych, w Polsce miałoby kosztować siedemdziesiąt tysięcy złotych? Otóż niestety jest to możliwe, bo w tym rozporządzeniu, a ściślej zaleceniu dotyczącemu wyposażenia stacji kontroli pojazdów w mierniki cząstek stałych, Jest taki zapis, że nie wystarczy, żeby te urządzenia kupić, ale one, podobnie jak chociażby fotoradary, musiałyby być certyfikowane, czyli co roku przechodzić taki przegląd techniczny. W Polsce mamy dwie jednostki akredytowane do tego typu certyfikacji i to jest Transportowy Dozór Techniczny albo I T S, czyli Instytut Transportu Samochodowego. Problem w tym, że żadna z tych instytucji aktualnie nie ma takiego laboratorium, w którym mogłaby certyfikować te mierniki cząstek stałych, więc trzeba to laboratorium zbudować. Ile to kosztuje? Lekko licząc okrągłą bańkę, czyli milion złotych i kto by musiał te koszty pokryć? Oczywiście, że stacje kontroli pojazdów, no bo przecież nikt z ulicy sobie nie przyjdzie do T D T u czy I T S-u, żeby certyfikować miernik cząstek stałych. Więc tak dobrze kombinujecie, państwowa instytucja musi wydać kasę na to, żeby utworzyć takie laboratorium, potrzebuje oczywiście na to też czasu, a potem ściągnie te pieniądze właśnie z S K P. I w skali kraju, jeżeli tak sobie policzyć rzeczywiście te siedemdziesiąt tysięcy złotych na jedno urządzenie, zakładając, że jedna stacja posiadałaby tylko jednego takiego pułkownika, pułkownika dlatego, że ono by leżało zapewne na półce i się kurzyło, żeby się tylko nie zepsuło, bo jak się zepsuje, no to jeszcze trzeba to będzie naprawić i potem znowu certyfikować, więc koszty, więc w ogóle o Jezus Maria. Jeden taki pułkownik razy pięć tysięcy czterysta stacji daje trzysta siedemdziesiąt osiem milionów złotych do wyjęcia z kont stacji kontroli pojazdów, które tych pieniędzy po prostu nie mają. Jakie są jeszcze opcje na stole, gdyby, nie daj Boże, rzeczywiście ministerstwo uparło się na to, że takie wyposażenie obowiązkowe musi się na stacjach kontroli pojazdów pojawić? Otóż chodzi między innymi o dopłaty i też okres przejściowy, żeby S K P miały czas dostosować się do tych przepisów. Ale na przykład Polska Izba Stacji Kontroli Pojazdów już w styczniu apelowała, żeby ten okres przejściowy trwał przynajmniej pięć lat. No to jeżeli założymy, że dzisiaj mamy w zasadzie dwa tysiące dwudziesty piąty rok, bo ten już dobiega końca, dodajmy do tego pięć lat i co się okazuje? No okazuje się, że wprowadzamy sobie nowe urządzenia na stację na pięć lat przed tym, jak w ogóle będzie zakaz rejestracji w Europie samochodów spalinowych, więc to trochę jest bez sensu. No bo oczywiście producenci niepolscy przytulą te trzysta siedemdziesiąt baniek za te urządzenia, ale tak naprawdę one i tak będą leżeć i się kurzyć, bo te diesle za chwilę zaczną wymierać śmiercią naturalną, zwłaszcza jeżeli, nie daj Boże, wróci temat podatku od samochodów i na pewno będzie kontynuowany temat stref czystego transportu, więc wszystko wskazuje na to, że do momentu drastycznych, uwaga, podwyżek na stacjach kontroli pojazdów Temat mierników cząstek stałych, które mogłyby wyeliminować masowo z polskich ulic diesle, po prostu trafi do kosza i tyle z tego będzie. Natomiast wracając do samych podwyżek, które przynajmniej w mojej opinii są nieuniknione, chcę Wam powiedzieć, ile tak naprawdę mogłyby one wynosić, bo oczywiście w mediach jest masa spekulacji, już czytałem tam czterysta osiemdziesiąt złotych za przegląd, pięćset dwadzieścia, to się oczywiście bierze z tego, że liczymy na wprost, w sensie dziennikarze, którzy podkręcają tytuły, że lat temu dwadzieścia przegląd, czyli badanie techniczne kosztowało mniej więcej tam dwanaście procent minimalnej najniższej krajowej, więc jeżeli chcielibyśmy zastosować ten sam parametr przy dzisiejszych zarobkach, byłoby to już ponad pięćset złotych, ale tak naprawdę żądania, a w zasadzie propozycje branży, które wychodzą bezpośrednio od stacji kontroli pojazdów, to jest mniej więcej dwukrotna podwyżka cen, ale uwaga, netto. To znaczy, że jeżeli dzisiaj płacimy dziewięćdziesiąt osiem złotych na badaniu technicznym takim standardowym, to płacilibyśmy razy dwa, czyli mniej więcej dwieście złotych netto, czyli plus V A T. W sumie daje to mniej więcej dwieście czterdzieści tam pięć złotych, w zależności od tego, czy zaokrąglimy to do tych setek pełnych, czy nie. I tyle trzeba by było na tym przeglądzie zapłacić. Powaliło ich dwie i pół stówy za piętnaście minut roboty, co oni tam sprawdzają, to jest śmiech na sali, ble, ble, ble. Okej, z jednej strony być może macie rację, ale z drugiej strony naprawdę uważam, mówię to cyklicznie od wielu lat, że diagności w Polsce są potrzebni i robią naprawdę dobrą robotę, bo wraz z rozwojem cywilizacyjnym niestety cofamy się też w naszych zdolnościach manualnych czy technicznych, no bo to, że ja potrafię, czy ty potrafisz, czy twój brat potrafi wymienić rozrząd w Polonezie między zupą a drugim daniem, to nie znaczy, że taki gościu, który dzisiaj ma lat dwadzieścia, potrafi sobie wymienić klocki w samochodzie albo będzie wiedział, skąd mu się coś tam wzięło i stuka. Nie mają takiej świadomości, nie wiedzą często, czym jeżdżą i dla nich ten obowiązkowy przegląd, to badanie techniczne raz w roku naprawdę jest w moim odczuciu ważne. Bierzmy poprawkę na te wszystkie samotne matki, na te wszystkie starsze panie, które dzisiaj normalnie poruszają się samochodami, wdowy chociażby. One naprawdę nie mają pojęcia o tym, czym jeżdżą i ten przegląd jest jak najbardziej w moim odczuciu potrzebny. I ja wiem, że są tam tysiące samochodów z Ukrainy, że one jeżdżą bez przeglądu i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zgoda. Natomiast tak jak powiedziałem, wraz z rozwojem cywilizacyjnym my się manualnie i technicznie cofamy w tym rozwoju i uważam, że jakaś forma kontroli nad stanem technicznym pojazdów w Polsce być powinna, żeby nie było anarchii. A dlaczego twierdzę, że nie unikniemy opłat podwyżek za badania techniczne, chociaż być może kolejny raz przesuniemy je poza kalendarz wyborczy, czyli one wejdą w życie pewnie po wyborach prezydenckich? Ano dlatego, że z najnowszych danych Polskiej Izby Stacji Kontroli Pojazdów Wynika, że, uwaga, dwadzieścia osiem procent diagnostów w Polsce, czyli jedna trzecia, to emeryci. Jedna trzecia, dwadzieścia osiem procent ma ponad sześćdziesiąt pięć lat i to oznacza, że naprawdę ten przegląd techniczny, to badanie techniczne za chwilę będzie parodią, bo ci ludzie nie będą mieli A siły wejść do kanału, B siły wyjść z kanału, C nie będą mieli na przykład wzroku, żeby obsługiwać te wszystkie urządzenia. Więc po prostu, jeżeli w Polsce chcemy utrzymać system kontroli nad stanem technicznym pojazdów, a zakładam, że w strukturach Unii Europejskiej jest to nieuniknione, musimy po prostu podnieść ceny na przeglądach, to znaczy dać właścicielom stacji kontroli pojazdów możliwość zapłacenia diagnostom więcej za ich robotę, bo w przeciwnym wypadku, tak jak teraz, jest odpływ z tego zawodu i nie ma się czemu dziwić, bo żeby zostać diagnostą, to musicie mieć przede wszystkim wykształcenie techniczne, kierunkowe albo wyższe, do tego przynajmniej dwa lata praktyki w zawodzie mechanika lub pokrewnym i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście zdajecie egzaminy państwowe i zarabiacie średnio, patrzyłem na O L X-ie, mniej więcej pięć tysięcy czterysta do pięciu tysięcy ośmiuset złotych brutto. A mechanik albo kierowca ciężarówki spokojnie wyciąga tysiąc złotych standardowo więcej. Oczywiście mówię o średnich płacach brutto. No i chyba przyznacie, że łatwiej zostać mechanikiem albo kierowcą ciężarówki i zdecydowanie mniejsza odpowiedzialność na Was ciąży, a przynajmniej mniejsze zagrożenia albo konsekwencje karne, jeżeli coś zrobicie źle, bo taki diagnosta, nie daj Boże, jak coś się spali na drodze albo dojdzie do jakiegoś wypadku, naprawdę może skończyć nieciekawie. Na dzisiaj tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo, Motoprawda w internecie, pozdrawiam, Paweł Rygas.